Your choice.
Dobra, ale on musi wygrać, spokojnie.
Dobra, o co zakład idzie?
No.
O posiadanie samochodu za tam.
O posiadanie samochodu.
Na czas jakiś tam określony.
No czas określony. Ile strzałów, ile bramek.
Pucharu Polski. A ta nasza tradycja nakazuje, aby po trzech meczowych dniach, po trzech dniach obfitujących w gole i emocje, spotkać się w siedzibie Polskiego Związku Piłki Nożnej po to, by wyłonić kolejne emocjonujące pary.
O! Proszę bardzo, tutaj mamy wszystkie.
Poznamy dziś pary jednej szesnastej finału.
Mamy to?
pięćdziesiąt cztery.
siedemdziesiąta minuta biegu.
A rywalem Korony Kielce
No,
Nie, jedziemy do
będzie Spadkowicz.
niestety. O!
Jagiellonia Białystok, która nie bez problemów, która po dogrywce pokonała jeden do zera Odrę Opole.
Co się wydarzy?
Widzieliśmy to bardzo efektowne trafienie Macieja Korniczuka.
Co ty? Co ty wiedziałeś? Przed transmisji nie było tam.
Co się wydarzy?
Pełna kontrola.
Podopieczni Macieja Stolarczyka czekają na swojego rywala w jednej szesnastej finału.
Zdecydowana wygrana jeden jeden. Górnik Zabrze, mówiłem.
O!
O!
Do Zielonej Góry wyjadą piłkarze
Wyjazd.
Wyjazd, no.
Jagiellonii Białystok. Lechia no to sprawca jednej z większych niespodzianek
No ale to trzeba będzie z Poznania zostać.
Grzegorz? W Zielonej Górze cię jeszcze nie było?
poprzedniego etapu rozgrywkowego.
Nie jeszcze.
Zwycięstwo dwa do jednego.
To będzie okazja, żeby być.
No trenerze, jak to trener ocenia?
Spodziewaliśmy się, że kogoś z, ekstra, z ekstraklasy e, trafimy w losowaniu, a tak się nie stało. A także no, kolejny krok do tego, żeby, żeby przejść e, dalej. Lechia Zielona Góra.
No ciekawe, ciekawie, bo gramy na boisku rywala i, i znowu pewnie będzie to spektakl dla, dla lokalnej publiczności.
Kolejna sytuacja, trenerze, tak jak teraz. Trójmecz swoisty się szykuje, bo czeka nas wyjazd do Grodziska Wielkopolskiego, później do Zielonej Góry, a na koniec do Wrocławia.
No zgadza się, tak, taki akurat jest terminarz. Mamy wtedy trzy mecze wyjazdowe. Myślę, że, że w podobny sposób to będzie zorganizowana logistyka jak, jak teraz, czyli po, po jednym z meczów wrócimy do siebie do domu, a, a w dwóch kolejnych będziemy, będziemy je łączyli. Także no ciekawie, nie możemy się doczekać kolejnej rundy.
To jeszcze tak, trenerze, dopytam, już po losowaniu, jesteśmy po tym pierwszym meczu, wyja- czy inaczej tym drugim meczu wyjazdowym, ale pierwszym podczas tego, można powiedzieć, mini zgrupowania. E, za dwa dni mecz z Zagłębiem Lubin, dokładnie za dwa dni, bo godzina dwunasta trzydzieści. E, najważniejsze chyba pytanie jest takie, czy uda się fizycznie doprowadzić zawodników do, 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 do sprawności po, no, po tych stu dwudziestu minutach.
Zgadza się, tym bardziej, że Michał Pazan zjadł wszystkie żelki energetyczne w czasie meczu i już chyba nie mamy nic, żadnego zapasu. Także robimy wszystko, szukamy po hurtowniach tutaj w okolicy. Stajemy na głowie, żeby się zregenerować i doprowadzić zespół do, do pełnej sprawności. A, a serio to myślę, że, że poradzimy sobie również w tym przypadku. Krótki okres dla nas, krótszy o dwa dni niż rywal, ale jesteśmy dobrze przygotowani.